Zadajcie sobie pytanie, jaka kobieta jest dzisiaj ikoną w Polsce? Dlaczego kobiety tak często mówią o sile, niepowtarzalności, niezależności, a mimo to podążają za modą i powierzchownością? Jesteś jedyna i niepowtarzalna. Każda kobieta jest wyjątkowa. Kochaj siebie taką, jaką jesteś. Takie frazesy jako dziewczyny słyszymy z każdej strony. Jak myślicie, czy paradoksalnie nie powoduje to odwrotnych skutków do zamierzonego? Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym wspólnie zastanowimy się nad tym, dlaczego obecnie brakuje prawdziwych kobiecych osobowości w polskim showbiznesie. Ikon, kobiet, które nie tylko osiągają sukcesy w danej dziedzinie, ale są czymś więcej. Inspirują, wzbudzają mocne emocje. Są postaciami, obok których nie da się przejść obojętnie. Czy jest to kwestią braku charyzmy u osób powszechnie znanych, czy problem leży głębiej? Co powoduje, że kobiety tak bardzo boją się wyrażać siebie i swoje zdanie w odważny sposób budzący emocje na szeroką skalę? I no nie mówię tutaj o postaciach zakrawających o patologię, bo takich fakt faktem jest wiele. Ostatnio przeglądając beznamiętnie TikToka i kolejne trendy makijażowo-modowe pokroju Mobwife, Vanilla Girl, Clean Girl czy Old Money, co jest w ogóle najbardziej kuriozalnym trendem, naszła mnie myśl. Dlaczego wśród młodego pokolenia mamy do czynienia z potrzebą upodabniania się do danej grupy, danego trendu czy estetyki? Głównie dotyczy to kobiet, dlatego też o kobietach sobie dzisiaj porozmawiamy. Zacznę od mogłoby się wydawać błahego problemu, który w moim odczuciu błahy wcale nie jest. I tak jak rozumiem popularność na przykład pewnych kosmetyków, które stają się viralem, bo przecież jest to albo prosty zabieg marketingowy danej firmy, albo przypadek, gdy dana rzecz po prostu się sprawdza lub ma jakieś nietuzinkowe właściwości i nagle staje się pożądana i testowana przez tysiące użytkowników. Tak nie jestem w stanie do końca pojąć, dlaczego dziewczyny chcą naśladować, dosłownie naśladować jeden do jednego daną stylistykę i stać się kopią bez charakteru. Nie mówię też o modzie na dany krój spodni, zwierzęcy print czy torebkę, a o szerzej pojętą estetykę, taką ubogą wersję dawnych subkultur, bazującą tylko na wyglądzie. Bo przecież z warstwą wyrażanych poglądów, polityki czy mentalności nie ma to absolutnie nic wspólnego, dlatego też te trendy tak szybko jak się rodzą, tak szybko umierają. I możecie teraz powiedzieć, co w związku z tym, w czym to przeszkadza i jakie to w ogóle ma znaczenie? Ano znaczenie ma takie, że między innymi przez forsowanie co miesiąc nowej estetyki, na bycie inną dziewczyną, raz dziewczyną gangstera, raz nieskazitelnie czystą, innym razem biurową syreną, to ostatnio widziałam ten, ten trend, czy jeszcze dziedziczką rodzinnej wielopokoleniowej fortuny z tysiącem złotych na koncie.
Powoduje, że zatracana jest chęć czy potrzeba na budowanie własnego, oryginalnego stylu. I nie chodzi tu tylko o ubrania, choć jak wiemy, to w czym chodzimy w dużym stopniu wpływa na nasz wizerunek i na nasz styl bycia. Dlatego też moda, nie trendy, a moda jako gałąź sztuki wywiera duży wpływ na kulturę i życie codzienne, choć ignoranci oczywiście no, mogą twierdzić inaczej, ale nimi nie będziemy się dzisiaj zajmować. Poruszając temat kobiecych ikon, to o czym mówię ma ogromne znaczenie. I żeby było jasne, tutaj nie chodzi o to, żeby nagle każda kobieta na siłę szukała własnego stylu, jakby nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że trendy te oddziałują mocno na środowisko medialno-rozrywkowe, w którym to potencjalne ikony mogłyby się znaleźć. Obserwujemy to na polskich ściankach czy na polskich Instagramach gwiazd. Jesteś jedyna i niepowtarzalna. Każda kobieta jest wyjątkowa. Kochaj siebie taką, jaką jesteś. Takie frazesy jako dziewczyny słyszymy z każdej strony. Jak myślicie, czy paradoksalnie nie powoduje to odwrotnych skutków do zamierzonego? Zwróćcie uwagę, że dziś próbując podkreślić siłę kobiet, czy to w social mediach, czy w filmach pokroju Barbie, tak naprawdę nie skupiamy się na tym, by przejść do przodu, by tworzyć rzeczy niesamowite i wybitne, a rozżalamy się nad tym, jak ciężko jest być kobietą, co w moim przekonaniu no, nie do końca jest prawdą. Jest powtarzanym przez masy frazesem i nie chcę tutaj tworzyć zawodów, kto w życiu ma gorzej, czy mężczyźni, czy kobiety, ale nie żyjemy w ubiegłym stuleciu. Patrząc oczywiście na kraje rozwinięte, bo oczywistym jest, że zupełnie inna historia jest w krajach trzeciego świata. Ale to kobiety w naszej rzeczywistości narzekają na swój byt, jednocześnie podkreślając na każdym kroku o tym, jakie są silne, niezależne i lepsze od mężczyzn. Może nie dosłownie, ale często taki tego jest wydźwięk. A przecież siła kobiet nie wynika z pustych, modnych twierdzeń rzuconych w filmie, właśnie jak w przypadku Barbie, który z góry ma rozwalić box office. A wszystko, co jest zawarte w scenariuszu, było no, dokładnie przeanalizowaną kalkulacją i trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Gdy jesteś przekonana o swojej wartości, to nie musisz tego podkreślać. To widać, to widzą ludzie, którymi się otaczasz, więc jeśli jesteś piękna czy mądra, to nie myślisz o tym, aby o tym mówić. Ty po prostu to wiesz i wiedzą to inni. Z drugiej zaś strony, jeśli nie jesteś w dobrej formie, posiadasz problemy chociażby z wagą, to słyszysz: zaakceptuj siebie, pokochaj swoje ciało. Więc wierzysz, że jest to, że jest dobrze, tak jak jest. Nie musisz nic zmieniać. Mimo że tkwisz w ciele, którego nie lubisz, które ci się nie podoba, które jest, które nie jest zdrowe, Ale zbyt trudnym jest walczyć z problemem. Słyszysz wtedy, żeby to zaakceptować i argumentację, że przecież nigdy nie będziesz idealna, a na pewno nie dla mężczyzny zdemonizowanego przez y, feministyczne środowisko. To hamuje rozwój, hamuje chęć przełamywania barier i wyjścia z własnej strefy komfortu, by udoskonalać własne życie, własną siebie. A to w efekcie przyczynia się do stopniowego zaniku ikon. Kobiet, które naprawdę swoją siłą, talentem, temperamentem, niezłomnością budzą podziw. Myślę, że te drobne, mogłoby się wydawać elementy, jakimi karmią nas feministki, połączone ze sobą, napędzają się w totalnie przeciwnym kierunku, a wpływ social mediów na młode dziewczyny jest ogromny i też nie sądzę, aby, aby to uległo zmianie. Co ciekawe, skrajne feministki również dały upust swoim emocjom, kiedy dodałam dwa TikToki, dwa o dokładnie tych samych tytułach. Dlaczego uważam, że kobiety lepiej sprawdzają się na planie filmowym i następny, dlaczego mężczyźni lepiej sprawdzają się na planie filmowym. Słuchajcie, to co wydarzyło się w komentarzach jest naprawdę wspaniałym dowodem na to, jak bardzo agresywne i nieobiektywne potrafią być niektóre kobiety, podkreślam, niektóre kobiety. Polecam zobaczyć te TikToki po prostu dla samych komentarzy, bo to jest grubsza sprawa. W osobnym też filmie, w osobnym TikToku podsumowałam to, jak wielka gównoburza się tam wywołała. Tak więc jeśli ktoś jest ciekawy, to w opisie podam wam link do tych materiałów. Naprawdę warto. Wracając, czym zatem jest ikona? Prawdziwa kobieca ikona przez duże I. Zadajcie również sobie to pytanie. Kto przychodzi wam na myśl, patrząc na kobiety w polskim showbiznesie? Można mówić o ikonach w danych dziedzinach. Sportu Iga Świątek, w sferze podróżniczo-dziennikarskiej tutaj na przykład Martyna Wojciechowska, w branży modelingu niezaprzeczalnie Anja Rubik, czy biznesu na przykład, nie wiem, Irena Eris. I można by jeszcze wiele, wiele wymieniać. I kobiety osiągają sukcesy, są często wybitne w danych dziedzinach i jest to niezaprzeczalne. Natomiast poruszmy kwestię ikony. Ikony w rozumieniu wielowymiarowym. To nie zawsze będzie oznaczało pierwsze miejsce w wyścigu. Nie zawsze będzie to zdobycie szczytu w rankingach. Ikona w moim rozumieniu to zestaw cech, dzięki którym stajesz się jednostką, która inspiruje, która w wielu płaszczyznach błyszczy i we własny, oryginalny sposób zaznacza swoją obecność, swoje zdanie czy swój pogląd. Przede wszystkim to osoba, która tworzy, kreuje pewne nowe standardy, nowe idee, własny, niepowtarzalny styl. Nie tylko w rozumieniu mody, ale też chociażby wypowiedzi. Jest Jest wzorem. Wzbudza podziw lub uznanie nawet w ludziach, którzy no niekoniecznie podzielają jej poglądy czy gustują w twórczości, ale mimo to niezaprzeczalnie i obiektywnie ta postać w jakimś stopniu elektryzuje. Nie uznaje kompromisów, półśrodków, nie wybiera łatwiejszej drogi, ścieżki wypowiedzi czy działania. Nie myśli o tym, by być poprawną politycznie, która w zamyśle nikomu ma nie zaszkodzić, nikogo nie obrazić i też nie zbulwersować. Ikona to fuzja charyzmy, inteligencji, stylu i odwagi. Taką postacią była Kora. Będąc nastolatką i przechodząc przez okres, gdzie podświadomie potrzebowałam mocnego autorytetu, tym autorytetem stała się dla mnie właśnie Kora. I mimo upływu lat nadal uważam, że waga zarówno jej samej jako kobiety, artystki, jak i jej dorobku zupełnie nie uległa zmianie, a muszę zaznaczyć, że byłam jej absolutną fanką, totalnie zauroczoną pod niemal każdym względem, więc też mogłoby się wydawać, że nie byłam obiektywna i patrzyłam na nią przez różowe okulary, a jednak zdanie moje pozostaje niezmienne. Uważam, że te wszystkie wymienione przeze mnie cechy ikony, o których mówiłam wcześniej, Kora właśnie posiadała. I choć uzdolnionych artystek było wiele i nadal oczywiście są, to z ikoną przede wszystkim ponadczasową nie miały w moim mniemaniu wiele wspólnego.
Konieczna jest charyzma na scenie, to jest, to jest podstawa. Talent, oczywiście najpierw talent, no to co się ma do zaproponowania, co jest bardzo boskiego. Charyzma jest też boska ponoć. Także, a do tego dochodzi styl. Styl częst, stylu często się szuka całe życie, ale osobowość to jest coś, co się wyczuwa pod y, niezliczoną ilość szmatek i bez tych szmatek, prawda? To jest tyle. Bo osobowości nie muszą się ani rozbierać, ani ubierać, ani y, specjalnie się designować, znaczy szukać swojego jakiegoś tam y, projektanta. Natomiast przeciętne osoby na pewno tak, powinny mieć jakiegoś Gaultier, który tam im przypnie troszeczkę tu i tam, jeżeli oczywiście nie mają tej charyzmy, o której mówię, i tego talentu, o którym mówię, i urody jeszcze na dodatek. Także jeżeli już chcą być na scenie, a to się ostatnio często widzi, no to muszą się bardzo mocno rzeczywiście starać o ten styl. Styl jest bardzo ważny w tym wypadku. Styl pomaga.
Analizując Korę jako ikonę, nasuwają mi się dwa słowa: nieobliczalność i nonszalancja. Jej osobowość i styl bycia sprawiały, że do ostatnich lat jej życia budziła emocje. To, jaką była artystką na scenie, jak śpiewała, jakie pisała teksty i wiersze, to jedno, ale kropką nad i było też jej poznanie jako kobiety, jurorki w programie Must Be The Music, który kiedyś leciał na Polsacie i który mimo bycia talent show okrojonym przez montażystów, wiadomo jak to wygląda, to pokazywał nam na ekranach, jak niebywale oryginalną i charyzmatyczną postacią była Kora.
Poza strefą sceniczną, tą stricte zawodową. Ona wyrażała swoje zdanie tak, jak chciała. Nie było w tym sztucznej poprawności ani próby przypodobania się komukolwiek.
Bardzo pretensjonalne, niestrawne, nie znoszę czegoś takiego. To jest dla mnie antysztuka, nie powinno się czegoś takiego w ogóle tolerować. Twoja osoba to już jest w ogóle dyskwalifikacja tego całego projektu, bo to właściwie nie wiadomo po co i na co. No ja tego nie trawię. To są odpady super fajnych rzeczy. To nie jest sztuka, to jest antysztuka. To jest droga donikąd.
A nawiązując do mody, od której to w sumie zaczęłam swój wywód, to uważam, że Kora wyprzedzała swoim stylem no grube dekady. I to w czasach, kiedy nie było niczego względem tego, jaka dostępność ubrań czy akcesoriów jest dzisiaj.
Nie mogę sobie zmienić imidżu, rozumiesz, bo ja sobie nie mogę nawet butów kupić takich, jak chcę. Bo jeżeli chcę sobie kupić takie buty, ja, wiesz, zwiedziłam wszystkie komisy i zjechałam wszystkie markety i tam jest taka popelina, że czegoś takiego nie kupię, chociażby to kosztowało nie wiadomo ile. A buty, jakie chciałam sobie zrobić u szewca, to chciał trzydzieści tysięcy. No nie mam trzydziestu tysięcy. Ja nie muszę być uwielbiana przez wszystkich. Na, na, nawet nie chciałabym. Ja chcę, żeby przychodzili na mnie ludzie, którzy po prostu się z tym utożsamiają, którym autentycznie sprawia to radość i daje im to coś, wiesz.
Patrząc na jej zdjęcia sprzed kilkudziesięciu lat, ja widzę wiele obecnych trendów i wciąż te jej stylizacje w żaden sposób nie są przestarzałe, nie są um, passé, one, one są wciąż aktualne i ponadczasowe. A zaznaczę, że było to w czasach, kiedy panie występujące na scenie chodziły w powłóczystych sukniach i to było standardem takim scenicznym. Dosłownie niemal każda jej stylizacja była ikoniczna i to z upływem lat no totalnie się nie zmieniło. Do tej pory pamiętam, jak czekałam na każdy nowy odcinek Must Be The Music, by zobaczyć jej nowe stylizacje, które no zawsze były bezbłędne i też takie nieoczywiste. Poza tym Kora to ciągłe metamorfozy, zmiana, która zawsze była jej zmianą, w której odnajdywała się na, odnajdywała swój własny charakter. Nigdy nie była przebrana i też nie ulegała dziwnym trendom. I nie znam obecnie kobiety, która byłaby tak konsekwentna we własnym stylu. Ym, przychodzi mi na myśl Magda Gessler, która no też na miano ikony myślę, że zasługuje. I dla mnie jest ona bardziej taką przyziemną, telewizyjną ikoną, ale wciąż jest dobrym przykładem. I teraz wróćmy do naszego pytania, czy w obecnym polskim showbiznesie mamy kobiece ikony? Patrząc chociażby na młodsze pokolenie. W mojej opinii trendy z social mediów, poprawność polityczna, przyklejone uśmiechy i często brak jakiegoś mm, rodzaju, nie wiem, ciekawości świata I zamknięcie się na tą prostotę życia spowodowało, że tych ikon praktycznie nie ma. Spójrzmy też na przykład kina, bo to też jest e, ciekawy case. Dlaczego tak bardzo lubimy oglądać postaci o tych ikonicznych cechach na ekranie? I tu pojawia się słowo klucz, nieosiągalność. Jesteśmy przytłoczeni życiem codziennym, które często nie wygląda spektakularnie. Większość osób też nie może pozwolić sobie na zachowania wykraczające poza normy, zbyt odważne czy nieakceptowalne w danym środowisku. Dostrzegamy i uwielbiamy kobiety, które często nie muszą być nawet tymi pozytywnymi charakterami, ale mają w sobie to, co elektryzuje i budzi szacunek. Powiem Wam, że ja sama, tworząc teledyski, uwielbiam pracować z kobietami, czy to z modelkami, czy z piosenkarkami, dzięki czemu mogę wykreować postać nieszablonową, mocną, odrealnioną. Kobietę, która pozostaje w pamięci, taką, która ma w sobie ten faktor ikony, choć na chwilę, choć na te cztery minuty teledysku. Dajcie znać, co myślicie o tym temacie, jakie są wasze odczucia i jakie kobiety wy uważacie za ikonę na tym polskim rynku. Dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Pa, pa.
Ostatni pył galaktyki to Bar. Chłodny w swych porachunkach z bogiem ziemi Tytanem i tylko w głowie zięby mający swe leże. Ostatni pył galaktyki to Bar. Milczy żyjący w głowie ptaka.